Beata Kozidrak weszła na scenę. Nagle zaczęła mówić o chorobie. Wszystko słychać na nagraniu. Finał festiwalu Zorza w Katowicach okazał się wydarzeniem, które na długo zapisze się w pamięci uczestników. Ostatnie koncerty tegorocznej edycji będą zarejestrowane i wkrótce ukażą się na albumie koncertowym. Nagrania z pewnością będą wyjątkowe, gdyż podczas piątkowego wydarzenia, które odbyło się na lotnisku Muchowiec, wystąpiła Beata Kozidrak. Artystka wspomniała o zdrowotnych problemach. 29 sierpnia odbył się przedostatni koncert zorganizowany w ramach festiwalu Zorza. Szczególną uwagę przyciągnął występ Pauliny Przybysz, która zaprezentowała projekt poświęcony twórczości zespołu Bajm. Kulminacyjnym momentem wieczoru było pojawienie się na scenie Beaty Kozidrak. Słuchajcie, my tu wszyscy zostajemy, ale dołączył do nas ktoś. Ja nie będę zapowiadać, to nie jest wymagane. Czekaliśmy na ten moment wszystkie zorze, aż w końcu przybędzie ona, Beata Kozidrak, wykrzyczała Paulina Przybysz. Beata Kozidrak na koncercie w Katowicach. Powrót na kolejną scenę był dla Beaty Kozidrak momentem pełnym emocji. Podczas koncertu podeszła do chóru, w którym śpiewa jej córka. Wzruszona artystka chwyciła Katarzynę Pietras za rękę i razem wyszły na środek sceny przy akompaniamencie owacji publiczności. Paulina, dziękuję za zaproszenie. Dziękuję, że śpiewacie moje piosenki. To wy daliście mi energię, żebym sobie poradziła z chorobą, powiedziała wokalistka Bajmu. Na co choruje Beata Kozidrak? Przez ostatnie 9 miesięcy Beata Kozidrak nie koncertowała, a jej nieobecność była spowodowana problemami ze zdrowiem. U gwiazdy zdiagnozowano nowotwór. W niedawnym wywiadzie dla Dzień Dobry TVN wokalistka opowiedziała o chorobie i wsparciu, jakie otrzymała od najbliższych. Cierpiałam. Po prostu wtedy cierpiałam. 2 dni później już byłam w szpitalu. Ja się bardzo źle czułam. Proste przejście z łóżka u mnie w domu do toalety było dla mnie wielkim problemem i czułam, że to nie są żarty. Oczywiście zrobiłam wszystkie badania i, tak jak każdy człowiek, bałam się bardzo, jaka będzie diagnoza, mówiła w rozmowie z Piotrem Wojtasikiem.